I jeśli skala zabija firmę, to dla kogo jest ten kurs wykłady? No właśnie, pierwsza część zdania. Skala zabija firmę. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, skala zabija firmę, mamy jakąś firmę, ona funkcjonuje, jest tam, nie wiem, robimy jakąś jedną jednostkę, drugą, trzecią, jak mamy jakieś trzy jednostki, czy tam, nie wiem, piętnastu pracowników, to jeszcze jako właściciele jesteśmy sobie w stanie po prostu poradzić, tak? No bo wszystko jesteśmy w stanie kontrolować. A jeśli tych pracowników będzie pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, albo tych jednostek będzie pięć, siedem, dziesięć albo i więcej, to nie będziemy w stanie być w każdym miejscu naraz. A więc musimy zapewnić w jakiś sposób funkcjonowanie swojej firmy albo organizacji, nie będąc osobiście na miejscu. I właśnie po to służy system organizacyjny. Te firmy, które umieją się skalować, umieją budować systemy organizacyjne, a te, które niestety tego nie robią albo nie potrafią tego robić, no to nie są w stanie się przebić wyżej. A druga część tego zdania to dla kogo jest ten kurs, bo słuchajcie, na początku to miał być kurs, który ja chciałem wystawić za odpowiednią kwotę, żeby to był kurs, za który się płaci, ale przemówiło moje serducho i przemówiły pewne moje idee oraz określone wartości i doszedłem do wniosku, że, że zrobię ten kurs w formie wykładów i rzucę go po prostu w sieć za darmo. Na YouTube, żebyście mogli sobie obserwować, widzieć i rozwijać się właśnie wraz z M D S-em. I ten, te, te wykłady to będzie kurs. Dzisiaj też sobie dokładnie opowiemy o tym, jak ten kurs będzie wyglądał. Zaś przechodząc już do meritum tego pytania, dla kogo jest ten kurs, dla kogo jest ten wykład, ta seria wykładów. Przede wszystkim numer jeden dla menadżerów i liderów, dla przedsiębiorców i właścicieli. Jeżeli jesteście menadżerami i liderami, tutaj w, jak widzicie jest trzy zero, tak? trzy zero to tutaj takie odwołanie do, do zwinności, do Agile, czyli ta, to jest właśnie ten rodzaj menadżerów, którzy pracują w środowiskach agile'owych, zwinnych, ale nie tylko. Jeżeli jesteście w ogóle menadżerami albo liderami, to spodziewa się od Was określonych wyników. I w moim przekonaniu menadżerowie i, i liderzy są odpowiedzialni właśnie za realizację systemów organizacyjnych. Z tego w cudzysłowie będą Was rozliczać. Nie tylko z efektów Waszej pracy, ale z tego, co udało Wam się usprawnić w tej organizacji. Na razie ludzie są zafiksowani na procesach, bo procesy są wyraźne, ludzie to rozumieją, widzą, mamy różnego rodzaju frameworki, które też pomagają te procesy nam udoskonalać. Wszystko kręci się wokół procesów, ale jak się okazuje, w moim przekonaniu procesy to nie wszystko, a w zasadzie to tylko jeden z siedmiu elementów M D S. Jest to na pewno dla przedsiębiorców seria, z tego względu, że jeżeli chcecie budować jakąś firmę albo chcecie mieć większy spokój w swojej firmie, to de facto będziecie musieli budować system organizacyjny. No i na pewno jest to Seria wykładów dla właścicieli, szczególnie jeżeli już macie albo dużą firmę, albo macie jakiś portfel startupów, które wspieracie, to też chcecie budować w nich, jak zazwyczaj się mówi, tak kulturę organizacyjną, ale kultura organizacyjna dla mnie troszkę brzmi niewyraźnie, to jest zawsze coś, co można dyskutować, coś, co jest takie no, wręcz momentami mdłe i niewyraźne, tak? Za to system organizacyjny jest bardzo konkretny i w moim przekonaniu skoncentrowanie się na umiejętności realizacji systemów organizacyjnych to jest dokładnie to, czego potrzebują właśnie liderzy, menadżerowie, przedsiębiorcy i właściciele firm. Dalej, ten kurs jest dla tych osób, które chcą zbudować dużą organizację, na przykład z oddziałami w całej Polsce. No bo jeżeli mamy jakiś, um, jakiś oddział, załóżmy w Warszawie, tak, i zbudowaliśmy firmę, zatrudniamy ludzi i mówimy sobie, kurczę, ale by się przydało fajnie taki oddział zrobić na przykład w Łodzi albo gdzieś we Wrocławiu, w Gdańsku, w Poznaniu, tak, w Krakowie. Dlaczego, dlaczego by tego nie spróbować zrobić, skoro są ku temu możliwości? No to musimy wiedzieć, jak to zrobić. No, wyślemy tam ludzi i co oni zrobią? No, będą odtwarzać ten system, tak to się nazywa autopoieza systemu, czyli autopoietyczne systemy to są systemy samoodtwarzające się, więc jakiś, jak, jakiś system sobie zbudujemy, no to ci ludzie będą odtwarzali w tych nowych lo-, lokalizacjach te kwestie, których się nauczyli na przykład w tej, w tej siedzibie głównej, w tym przypadku akurat w Warszawie. No nie? Więc jeżeli nie wiemy, co budujemy od samego początku, no to jak będziemy w stanie to dalej realizować w taki sposób właśnie, żeby inni to dziedziczyli. Tak? Musimy być świadomi architektury swojej własnej organizacji. Z tego względu, że wiecie, jak, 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 jak rośnie nam skala, to też doprowadza do sytuacji, że pojawiają się nowe problemy, których wcześniej nie było. I można je rozwiązywać na różny sposób, na przykład jeżeli chodzi o organizowanie. Możemy chcieć mieć jakąś tam jednostkę, niech będzie w Łodzi, tak? I dyrektor w Łodzi to jest dyrektor całego pionu łódzkiego, ale równolegle jest to na przykład dyrektor marketingu na całą Polskę. Na przykład w kolejnym oddziale w Poznaniu, załóżmy, mamy jakiegoś dyrektora Poznania, on jest dyrektorem całego pionu, ale oprócz tego jest na przykład dyrektorem logistyki na całą Polskę, tak? Więc różne są mankamenty, różne są pomysły na to, jak rozwiązywać określone problemy, różna ta architektura organizacji może różnie wyglądać w zależności od tego, jak będziemy tę firmę naszą rozbudowywać. Ale jedno jest pewne, dla tych z Was, którzy chcą budować dużą organizację, na przykład z tymi oddziałami w całej Polsce, nie ma innej drogi niż świadome budowanie, świadome realizowanie, przepraszam, systemów organizacyjnych.
Kolejne osoby, dla których jest ten, ta seria wykładów, ten kurs, to są osoby, które chcą zbudować franczyzę. I jak wyżej. Franczyza to model. My musimy sobie zbudować model, ten model musi być jasny, konkretnie określony, po to właśnie, żebyśmy mogli go sprzedawać dalej. Pytanie, co w takim razie w tym modelu naszej franczyzy powinno być? No i M D S w moim przekonaniu w sposób świetny jest w stanie Was wspierać w tej drodze budowania franczyzy, no bo zaczyna się zawsze od tego jednego, tej jednej jednostki, tak jakiegoś tam określonego modelu poszukujemy, żebyśmy wiedzieli, jak to wszystko później ze sobą łączyć. Tak jak już tych, tych, tych jednostek będzie więcej, kilkadziesiąt albo kilkaset, albo może nawet kilka tysięcy, no to chcemy też wiedzieć, jak tym zarządzać. To musi być taka, wiecie, samoorganizująca się całość, dobrze zorganizowana całość, którą będziemy w stanie podłączyć pod resztę tych elementów, które budują tę franczyzę. Więc dla wszystkich tych, którzy chcą zbudować franczyzę, świadomość, świadome realizowanie systemów organizacyjnych, absolutny must have. Dla kogo dalej? Dla osób, które chcą stworzyć turkusową organizację. Nie wiem, czy słysz-, czy słyszeliście o takich organizacjach, czy nie, ale te osoby, które chcą stworzyć turkusową organizację, które chcą pracować mniej, dawać pracownikom więcej swobody i cieszyć się nią, no muszą zdawać sobie sprawę, że to świadome realizowanie systemów organizacyjnych jest kluczem, tak? Bo, bo, bo to tu się rozbiega. Jak to jest, że w jednych firmach się udaje, a w drugich firmach się nie udaje? A no bo jedne firmy potrafią realizować systemy organizacyjne, a inne nie. I w moim przekonaniu wiedza i umiejętności tu przedstawione są absolutnie niezbędne w trakcie realizacji takich skalowalnych przedsięwzięć, czyli mówiąc wprost, musimy, musimy rozumieć, jak realizować systemy organizacyjne po to, żeby wykorzystać to po prostu dla swoich korzyści. I w tym będzie Was wspierał M D S.